Natomiast jedno powinno być nasze wspólne przesłanie. W tak trudnych czasach, w czasach, kiedy wojna toczy się na naszych oczach, musimy być silni naszymi sojuszami w ramach NATO, ale również w ramach Unii Europejskiej. Bo przecież Ukraina również marzyła o tym, żeby być w Unii. Nikt nie wie, w jakim miejscu dzisiaj byłaby i czy Putin odważyłby się ją zaatakować, gdyby podjęli taki wysiłek, jak myśmy zrobili w latach dziewięćdziesiątych, który zwieńczył się, zwieńczył tym aktem przystąpienia do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. Nie zmarnujmy tego. Unia Europejska to jest wielki, wielki sukces, to, że jesteśmy w gronie tych krajów i to jest również gwarancja naszego bezpieczeństwa. Nie mamy wrogów na Zachodzie. Wróg jest na wschodzie, wrogiem jest Rosja Putina.
Subskrybuj po więcej.